Pozdrawiamy z żoną serdecznie. Jesteś mistrzu kroplą radości w tym morzu absurdu dnia dzisiejszego. Oglądam odcinki po kilka razy, to mi się nigdy nie znudzi. Oglądam z rodzinką przy obiedzie. Beka z Madek na śniadanie i mózgowi robię pranie.
Dzień dobry, moi mili, zażyczyliście sobie kolejnych historii internautów związanych z matkami, a wasze życzenie jest dla mnie rozkazem, dlatego dzisiaj przygotowałem kolejne opowieści. Zapraszam do obejrzenia wszystkich odcinków Beki z Madek, jeśli jeszcze nie widzieliście, karta z playlistą pojawi się tutaj, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, a chcielibyście być na bieżąco z filmami, to koniecznie zasubskrybujcie go teraz, wbijcie też szybkie 2000 łapek w górę po kolejny odcinek, a teraz zaczynamy!
Mam taką ciocię, która nie szczepiła dziecka, bo to szkodzi i na mnie się darła, że jestem złą matką, bo pozwalam wstrzykiwać dziecku truciznę. Ona ciągle mówiła, że jej róża, imię zmienione, jest najmądrzejsza, że lepiej się rozwija od mojego synka i w tym czasie patrzyła na mnie, jakbym robiła dziecku krzywdę. Nie słuchała mnie, jak mówiłam, że jej córka dziwnie się zachowuje jak na swój wiek w tych rzadkich razach, gdy się spotykałyśmy, ale wrzeszczała na mnie, że jestem pojebana i że nie zabierze córki do lekarza, bo to mordercy. Ostatecznie u małej zdiagnozowano autyzm. Po tym jak trafiła w ciężkim stanie do szpitala chora na ospę wietrzną, oczywiście ospa party, w wieku 6 lat, a jej matki nic nie obchodziło, że dziecko nie mówi w tym wieku, bo przecież nie miała szczepionek. Ciotka ma sprawę w sądzie za narażenie życia dziecka i może stracić córkę. Próbowałem z nią rozmawiać, ale zwyzywała mnie od suk. Pozdrawiam wszystkich antyszczepionkowców. Pewnego razu wystawiłem auto na sprzedaż i dzwoni babka po samochód. Auto nieco przetyrane, ale w tak śmiesznej cenie, że telefon miał się zapalić. Prosi, żebym jej do środy nie przetrzymał, bo wtedy kasę będzie miała. Mówię zgodnie z prawdą, że na gębę nic nie przetrzymujemy i może wpłacić zadatek, to jej do środy przetrzymam. Nie ma problemu, cyk, 200 na koncie, ogłoszenie zdjęte i czekamy. Mija wtorek, środa, dzwonię w czwartek, że w sumie już po terminie, ale chciałbym wiedzieć co i jak, bo mam kolejkę chętnych. W piątek rano ma być, w piątek koło południa nie odbiera. Wysyłam SMS-a, że zadatek przepada, a auto wystawiam ponownie. W sobotę dzwoni, że przeprasza, że tak wyszło, ale brak kasy. Trudna sytuacja. Sama dwójkę dzieci wychowuje, pracy dla niej nie ma i ma wielką prośbę, żebym jej ten zadatek oddał. Wie pan jak to jest, teraz nie ma lekko w tym kraju. Generalnie jestem zwykle głuchy na takie historie, ale dzień miałem dobry. Rozmawiała z sensem, przeprosiła, a niech ma, odesłane ekspresem. Myślę sobie, że zrobiłem dobrze. O ja naiwny. Następnego dnia o 7:50 telefon, że kasa doszła, ale chyba się nie znam na prawie, bo zadatek trzeba oddać w podwójnej wysokości. Myślałem, że się przesłyszałem, ale nie. Twardo jedzie, że ona tak tego nie zostawi i to jest oszustwo. Jak można się spodziewać, nie była już tak grzeczna ani miła. Skończyły się uprzejmości. W prostych żołnierskich słowach powiedziałem, że chyba ją pogięło, jak myśli, że będę jej bombelki sponsorował i się rozłączyłem. Za chwilę dzwoni telefon i jakaś prawilna mordeczka się na mnie drze, żebym mu babę nie obrażał i dzieciaka, a ona ma dwójkę, bo się skończy rumakowanie i mnie dojado. Tak to się żyje w tym autohandlu. Taka akcja. Stoję w Biedrze w kolejce, przede mną ojciec z synem, lat na oko 8. Gość robi zakupy, ja jestem za nim. Wózek miał nawalony pełen rzeczy, jak na święta dla 20-osobowej rodziny. Kasjerka Swietlana skasowała wszystko, wyszło 700 zł I się pyta, czy zbiera naklejki. Gość się pyta syna, czy zbiera, młody nie zdążył odpowiedzieć, a matka stojąca za mną z córką, pewnie Jessica, że ona zbiera i weźmie wszystko. No ale syn się odezwał i mówi, że zbiera. No to matka cicho tam pod nosem za mną hurdur, że taka okazja przeszła koło nosa. Swietlana wyciąga pęk naklejek wielki jak ego Kuby Wojewódzkiego, pewnie z 50 tam było, no i daje temu ojcu. Wtedy matka nie wytrzymała, oczy czerwone, furia jakby jej 500 plus zabrali i do tego typa, że on musi się z nią podzielić, bo jej nie stać na takie zakupy i ona nigdy nie dostanie tyle naklejek. Typ zmieszany patrzy się na mnie, na kasjerkę, na matkę, gość generalnie w szoku. Mówi jej, że nie daje nic, bo syn zbiera. Ta matka jeszcze większa furia i macha rękami jak polscy raperzy w teledyskach Rysia Pei i drze japę dalej. Mówi do Swietlany, że ona ma mu kazać oddać połowę naklejek, że ma dzwonić po kierownika Biedronki, bo to jej obowiązek. Gość w szoku, ja w szoku, pół Biedronki też. Swietlana mówi, że ona ni pani Maju, pewnie sobie myśli, co ci Polacy odwalają za jakieś naklejki, że takiej chorej akcji to ona w swojej wsi nigdy nie widziała, jak żyje 50 lat. Typ nie wytrzymał, coś ją zbluzgał, kazał synowi nie słuchać, matka drze japę, że jest bogatym chujem i ma mu oddać teraz wszystkie naklejki, bo po mops zadzwoni. Typ się spakował, cały obrócił napięcie i wyszedł szybko z Biedronki, jak po obiedzie od teściowej. Słowem wstępu, wielkie brawa i podziw wszystkim pracownikom obsługi klienta w lokalach gastronomicznych. Sytuacja sprzed jakiegoś czasu. Zaczynałam pracę jako kelnerka w lokalu. Dzień pierwszy, początkowo pustki. Wchodzi kobieta i od drzwi rzuca. Panią, pani nam złączy stoliki, bo my w dużo osób zjemy. Nasz klient, nasz pan. Wraz ze znajomą złączyłyśmy stoły, że powstał jeden duży niemal na środku sali. Wchodzą kolejno. Dwa razy matka z ojcem, czwórka bąbelków, dwójka 5-6 lat, dwójka jeszcze wózkowa. Jako że lokal przystosowany do grzydyli, kącik z klockami i te sprawy, zrobiłyśmy dodatkowo miejsce na wózki koło stołu. Podając kartę, już wołają szefa kuchni. Nie żeby miał dużo roboty, więc wchodzi na salę. A czy te ziemniaki, co podajecie do dań, są bez glutenu? Bo ja mam alergię, na pewno są z glutenem. Nie proszę pani, ziemniaki nie posiadają glutenu. Gotujemy je w wodzie z solą, ale na pewno dodajecie pieprzu, pieprz ma gluten. Zamówili jakieś żarło w tym dzieciakom, którym już wyrosło uzębienie, oczywiście filety z kurczaka. Poszło szybko, nosimy talerze, w międzyczasie wchodzą następni klienci, siadają stolik obok. Kelner, ten kotlet jest twardy jak cegła, nie da się go przekroić, wołać mi tu kucharza. Oczywiście ponad połowa kotleta była już zjedzona przez smroda. Szef kuchni, pani, to jest cycek z kurczaka, nie da się zrobić tak, żeby był twardy. Zresztą widać radzi sobie, skoro zjadł już tyle, ale w porządku, skoro pani nie pasuje, zrobimy nowy. Kiedy kucharz wracał do roboty, usłyszałam pełny satysfakcji i wcale nie cichy komentarz. Widzisz, Józiu, tak się to robi, mamy dwa obiady w cenie jednego. Chłe, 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 chłe. Pomijam, co się później działo. Dzieci drące mordy, biegające i skrzypiące gumowymi podeszwami o podłogę, rodzice zero reakcji, mimo zwrócenia uwagi, że na sali są inni goście, którzy zaczęli się schodzić. I tutaj miarka się przebiera, a właściwie pielucha. Posprzątawszy talerze, ni stąd, ni zowąd, baba wyciąga z wózka dziecko i zaczyna przewijać je na stole w restauracji. Obok ludzie siedzą i jedzą steki. Kiedy mówimy, że jest od tego toaleta przystosowana do dzieci z przewijakiem, brak odpowiedzi. Chwilę później ojciec uśmiechnięty podchodzi z tekstem: ups, chyba wam się kibel zatkał, chłe, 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 chłe. Faktycznie, cały zatkany ową pieluchą. Kiedy próbujemy się uporać z klientelą narzekającą na ów stolik, zatkanym kiblem i wciąż biegającymi dzieciakami robiącymi smugi podeszwami na posadzce, zamawiają herbatę. Tylko pani wystudzi Jacobikowi, bo on takiego gorącego to nie wypije.
Zalewam wrzątkiem, idę z tymi cholernymi herbatami, robię miejsce na stole i słyszę: tu niech pani nie kładzie, tu jeszcze miejsce potrzebne. I dup drugim dzieckiem na stolik i przy mnie otwiera pieluchę. To był moment, w którym zdjęłam zapaskę, powiedziałam kuchni dziękuję za współpracę i wyszłam. To była bardzo krótka przygoda próby kelnerskiej. Rzecz działa się na pogrzebie ojca kolegi. Jakaś kuzynka tegoż kolegi przyszła na pogrzeb z może czteroletnim dzieciakiem. Ten już w kaplicy zaczął rozrabiać, głośno informował, że mu się nudzi, że chce pić itd. Matka bez przekonania powtarzała: uspokój się, Antosiu, i tyle, zamiast po prostu wyjść z tym rozwydrzonym dzieckiem. Kiedy ksiądz zaczął wspominać zmarłego, dziecko zaczęło głośno mówić coś tam i żądać od matki telefonu. I wiecie co? Brat kolegi, czyli drugi syn zmarłego, wstał z ławki, podszedł do tej, gdzie siedział kaszojad z mamusią, wziął go za tak zwaną obszywkę i normalnie podniósł z ławki. Wsadził sobie pod pachę i wyszedł. Kaszojad wierzgał i darł się, ale nic mu to nie dało. Mamusię najpierw zatkało, a potem biegusiem podążyła za swoim wyniesionym 500+. Brat kumpla za chwilę wrócił, mamusia z kaszojadem już nie, co miało dla kolegi i reszty bliskich zmarłego ten plus, że i na stypie się nie pojawili. Brat kolegi opowiadał potem, że normalnie wyniósł bachora za bramę cmentarza i wsadził go do swojego auta, które następnie zamknął. Kaszojad darł się w niebogłosy, ale nie umiał otworzyć samochodu, a jego wrzasków w kaplicy już nie było słychać z racji odległości. Następnie zrobił w tył zwrot i poszedł z powrotem. Jak już wchodził w bramę cmentarza, to madeczka się pojawiła i raban robi, gdzie je dzieciątko, to powiedział gdzie. Ona do niego, że jak mógł, ano że normalnie, nie będzie mu bachor robił kinderbalu na pogrzebie ojca. Oczywiście było, że to tylko dzieciątko, ano przyznał rację, tylko dzieciątko, więc nikt ważny i może sobie siedzieć w aucie i drzeć gębę w samotności. Madeczka nalegała, żeby wypuścił jej kaszojada, ale powiedział, że nie, bo musi wracać na pogrzeb. Krnąbrny Antoś siedział tam do końca nabożeństwa i pochówku. Madeczka jak go dostała z powrotem, to obraziła się i zabrała purchle oraz oddaliła się żwawo. Ponoć do tej pory nie odzywa się do kuzynów, którzy no specjalnie nie boleją z tego powodu, bo i ją, i jej purchle mają z głów. Zbudowaliśmy z mężem plac zabaw dla dzieci na naszym własnym podwórku. Niestety była to bardzo zła decyzja, bo w sąsiedztwie nie ma za bardzo miejsca do zabawy dla dzieci, co zaczęło doprowadzać do włamań na nasze podwórko w celu skorzystania z atrakcji dla dzieci. Jako że posiadamy psa, który jest bardzo terytorialny, a plac zabaw znajduje się na części odgrodzonej od części bankowej, to siłą rzeczy pies przebywał po stronie placu zabaw, więc podwyższyliśmy ogrodzenie, by do kolejnych wtargnięć nie dochodziło. Niestety nic to nie pomogło i wczoraj doszło do tragedii. Podczas gdy wyjechaliśmy na spacer, jeden z sąsiadów wraz z synem próbował wedrzeć się na posesję. Skończyło się na poważnej ranie szarpanej łydki u ojca i dwóch złamanych rękach u syna. Upuścił syna z murku, gdy nasz pies rzucił mu się na łydkę. Przyjechała policja i karetka, spisali ich zeznania, a gdy wróciliśmy, spisali nasze. Sąsiad dziś od rana wydzwania, oczekując odszkodowania.
Jeśli wy również przeżyliście jakieś historie związane z naszymi kochanymi madeczkami, to koniecznie opiszcie je na dole w komentarzu. Najciekawsze znajdą się na odcinku. Dzięki i na razie.